Cześć, z tej strony Martyn, a to jest szósty film z serii Szkolenie czołgisty. Zaczynamy. Analizujemy składy. Są w miarę wyrównane, jest sporo dziesiątych tierów. Do tego mapa zdecydowanie miejska, więc nie ma się tutaj co bawić w nadmiernego spota. Nie ma za bardzo miejsca na to. Tutaj odrobinę zaspałem i ruszam dopiero po 7 sekundach. To bardzo ważne, żeby lightem w takich momentach nie zasypiać i ruszać z samym początkiem bitwy. Często to może zdecydować o dojeździe na miejscówkę lub nie. W tym przypadku decyduję się jechać na F1 i świecić czołgi przejeżdżające na B3, TD-ki, może Artę. Widzę, że mam wsparcie Godzilli z tego miejsca. Teraz kiedy widzę, że obiekt z C1 nie wyświecił nikogo tutaj w C3, postanowiłem podjechać w to miejsce. I pojawia się VKB. Bardzo trudny przeciwnik, ale zatrzymuję się, celuję na spokojnie w okolice tyłu, tak żeby może zniszczyć silnik. Teraz próbuję go postawić na gąsce, a teraz po prostu staram się unikać strzału. Na szczęście obiekt mi pomaga i wyjeżdżam tyłem zza rogu i czekam na Tortoise'a. Tutaj przez moment była szansa na strzał, ale nie miałem wycelowanego dokładnie, więc nie strzeliłem. Wybieram T-54, jest o wiele lepszym celem niż przód Tortoise'a.
Widzę, że strzelili, więc wyjeżdżam jeszcze raz. Strzelam, ale z racji tego, że sprzymierzeniec w obiekcie padł, zdecyduję się wycofać i przeładowuję. Tutaj popełniam bardzo duży błąd i przejeżdżam uliczką w linii 3. W tym miejscu moja bitwa mogła się skończyć. To był bardzo duży błąd, powinienem pojechać linią 2 tutaj do końca i wtedy dopiero spokojnie się wrócić. Teraz liczyłem na to, że może wyciągnę jakoś tą artylerię przez okienko. Widzę, że jedzie IS trzeci. Niepotrzebny strzał. Ten już udany. I niestety kolejny strzelowany przez pancerz ISA trzeciego. Teraz widzę, że podjechał tutaj AMX 1390 i męczy nasze tebeki, więc postanowiłem wyjechać i im pomóc, mimo że trzema pestkami nie mam szans zmieść 1390. Dokładam jeszcze tarana i uciekam. Prawdopodobnie AMX też był na przeładowaniu, więc trochę mi się poszczęściło. Teraz początkowo myślałem, że pojadę i objadę górką te medy, ale zmieniam zdanie po tym, jak wyświeciły się tutaj lighty. I wyjeżdżam. Pierwszy cel to oczywiście AMX na ogrysku. Tutaj fraga zabiera mi arta. Byłem tak zdziwiony, że dwa razy się musiałem obrócić. Gdybym szybciej się zatrzymał, to prawdopodobnie miałbym szansę jeszcze strzelić tego ISA trzeciego. Teraz trafiam ISA siódmego w bok z powodu latającej arty. No i został już tylko Tortoise. Spokojnie ładuję magazynek.
Realne szanse mam tylko jeśli zajadę go z boku lub z tyłu. Tak więc widząc, że jedzie w tę stronę, chcę wyjechać mu na plecy. Jest i Tortoise. Nie używam auto-aima. Wolę mieć pewność, że będę trafiać w tył, a nie w mocno skątowany bok. Mogłem również ściągnąć mu gąskę, ale postanowiłem zrobić to trochę inaczej. I to jest koniec bitwy. 3035 obrażeń, 1174 spota. O dziwo na zamkniętej mapie. Wynik całkiem ładny. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!